Dziś nagrywamy spot reklamowy do turnieju charytatywnego Piłkarska Gwiazdka, który odbędzie się w Piątnicy dwudziestego grudnia bieżącego roku. Zbieramy pieniążki na Kuby. Na turnieju wystąpią gwiazdy telewizji Mroczkowie, Jachimowicz oraz wiele i wiele innych. Wystąpią również doskonali piłkarze, taki jak na przykład Skrzecz Oktawian, Piotrek Lipka, Damian Gorawski, były piłkarz Wisły Kraków.
Jakub urodził się szesnastego lutego dwa tysiące trzynastego. Jest to dziecko, no, jak widać, zespołowe. Ma chore serduszko, ma nadal niewydolne serduszko, dlatego też wszyty ma rozrusznik. Jeździ, jeździmy na kontrolę, bo jesteśmy pod stałą opieką Centrum Zdrowia Dziecka w Międzylesiu. Jakub jest również, no podajemy mu lekarstwa, które poprawiają jego ogólne samopoczucie i krążenie. Jak zauważyliście Państwo, Kubuś jest po rehabilitacjach, które mieliśmy, bo byliśmy w Zaździerzu. Jest bardzo dzieckiem ruchliwym. Raczej teraz byśmy się skupili na <laughs> logopedzie, na zajęciach sensorycznych.
Pamiętajcie, dwudziestego grudnia widzimy się na turnieju w Piątnicy.